Dzień dobry, witam Was wszystkim w kolejnym odcinku. Idzie wiosna, idzie sezon na spacerówki, więc dzisiaj kilka propozycji spacerówek. Będą to spacerówki dla wybrednych, czyli dla tych, dla których tego typu wózek jest za duży, za duży po złożeniu. Generalnie czują się z tym rozmiarem niekomfortowo, nie zmieszczą go do samochodu, potrzebują czegoś mniejszego. I też dla tych, dla których ten jest za malutki, ponieważ nie pojadą nim nigdzie indziej, tylko miasto, galeria. Co z tego, że jest mały po złożeniu, jak będzie też mało funkcyjny. Czyli dzisiaj coś dla wybrednych. Nie taki, nie taki, tylko takie, jak mam przygotowane z tyłu. Zaczynam zatem. Modele, które przygotowałam dla Was dzisiaj, to modele, które mają kółeczko większe od tych całkiem malutkich, a mniejsze od tych wózków dużych terenowych. Będą to modele, które użyjecie w każdym terenie, będą niezawodne na ścieżkach leśnych, polnych, bez oczywiście ekstremalnych, będą niezawodne też na wakacjach czy na poruszaniu się w mieście. A rozmiar po złożeniu będzie naprawdę nieduży. Zobaczcie, każdy z nich będzie składał się właśnie na taki rozmiar. Zacznijmy zatem od pierwszego modelu, który przygotowałam dla Was. Model Mast Swiss Design 2X. I to jest bardzo ważne, znajdziecie to pod nazwą bardzo często Mast M2X. Bardzo lekki wózek, 7,5 kg. Z takich ważniejszych funkcji siedzisko jest duże, do 22 kg, ma uchylaną barierkę, rozkładany również do pozycji leżącej. Ale chciałam zwrócić uwagę na fajną rzecz, czyli na wentylację, która pojawiła się tutaj z tyłu, więc na lato będzie to fajna opcja. No i ważne dla niektórych rodziców jest to, że nie ma tutaj dźwigania pleców takiego taśmowego, przez co uzyskujemy kąt prawie 90 stopni na siedzisku. Dodatkowy atut tego wózka to powiększana budka i to powiększana dwukrotnie, jest zatem olbrzymia, u góry okienko z wentylacją. Złożę teraz ten model, żeby pokazać Wam, jaki naprawdę jest nieduży po złożeniu. Drugi model, który chciałam Wam przedstawić jako propozycję właśnie dla wózka dla wybrednych, to Espiro FUEL. Duże siedzisko do 22 kg, oczywiście regulowany podnóżek, wypinana barierka, rozkładany na leżąco. I też popatrzmy z tyłu, kolejna regulacja nie taśmowa, ale właśnie na sztywno. Bardzo jest wygodny ten system i tutaj mamy też wentylację. Proszę bardzo. No i budka z powiększeniem.
U góry okienko do podglądu. Wersja, ten model w stosunku do poprzedniego jest troszeczkę cięższy. Różnica nie jest jakaś bardzo duża, ale trzeba wiedzieć, że będzie to o 1,5 gdzieś kilograma więcej. Składanie system automatyczny, czyli proszę bardzo, szybciutko złożyłam. Mam do przeniesienia taką niedużą walizkę. Bardzo wygodnie się to nosi za tą rączkę. Trzeci wózek, który chciałam Wam pokazać, jest to wózek marki Petite and Mars, model Cross. Model Cross ma właśnie te większe koła, ma duże siedzisko, proszę bardzo, do 22 kg. I patrzmy do tyłu, kolejna opcja nie taśmowa, tylko tutaj regulacji poziomowej na sztywno. Tutaj nie znajdziecie już tej wentylacji, ale o taką wentylację z okienkiem możecie się jej spodziewać tutaj u góry, jako okienko do podglądu. Mamy też powiększaną budę i to dosyć sporo. I chcecie pewnie wiedzieć, jak ten model się składa. Proszę bardzo, znowu kolejny model z autofoldem, czyli szybkie składanie. Wózek leciusieńki, naprawdę troszeczkę lżejszy od poprzedniego Fuela. Czyli moja trzecia propozycja pięknie się do Was ustawiła. Przechodzę do czwartego wózka. Czwarty jest bardzo Wam znany, to Cybex Eezy S Plus 2. Model Busy, który też możecie znać, będzie na mniejszych kołach. Ten już ma te duże koła, ma też amortyzację, ma siedzisko do 22 kg. To jest ta najnowsza wersja, więc ma tutaj też fajną tapicerkę na siedzisku z takiej siateczki. Ta siateczka będzie się fajnie zachowywać w okresie letnim. Podnóżek jest troszeczkę krótszy niż u poprzednich modeli zaproponowanych. Z tyłu regulacja oparcia odbywa się już taśmowo. W dół i w górę pociągamy taśmę. Musicie wiedzieć, że przy tej taśmowej regulacji nigdy tutaj tego ostrego kąta 90 nie utrzymamy, ale jest wystarczająco dla komfortu dziecka. Duże, fajne siedzisko. No i zajrzyjmy do budki. Budka nie ma dodatkowych takich specjalnych powiększeń, ale zobaczcie, ile ma przedziałek. I tutaj przy tych trzech przedziałkach dziecko jest naprawdę mocno zasłonięte. No i na pewno chcecie wiedzieć, jak ten model się składa. Nie ma tutaj autofoldu, ale składa się bardzo fajnie. Również stoi samodzielnie po złożeniu. Proszę bardzo, dla Was propozycja dla tych, którzy są wybredni, chcą wózek nie za duży, nie za mały, a w sam raz. Zapraszam na Instagram, Facebook i śledźcie moje kolejne filmy.